Siemaneczko, ziomeczki.
Ej, poczekaj.
Hello, mordy.
Uj, mi kurwa na ten drugi I P wbija. Niech spierd... <laughs> Wiem, że rage'uję, ale... Ej,
Oskar
Zobacz, jak ja się nazywam.
zacznijmy razem w tym samym momencie nagrywać.
Zobacz, jak ja się nazywam, Paweł.
O, jest. O, zobaczcie, jak ja się nazywam.
Czekaj.
Makaron z ketchupem, <laughs> Adolf Hitler.
Dawajcie do czerwonej.
Ale patrz, ja mam ten, ja mam ten, ten wygląd nawet. E, ja muszę zmienić konto, bo to jest te stare konto i nie mam tutaj paru itemów.
No.
Jak to?
No tak, to muszę nowy profil zrobić.
To chuju bobrze. Bo to ja idę na podróż. Budujcie domek na respie.
E, ja, ja idę też w podróż, ziomeczki.
To ja też idę w podróż, ziomeczki. Oskar, ty bierzesz trzecią stronę świata.
E, łatwych ceniek.
Jezu, ta gra jest po polsku, jakie to jest ohydne.
Co? Nie, właśnie ja też tak.
Niektóre rzeczy są tutaj ohydne. Tłumaczenia.
Wiesz, jakie... Niektóre rzeczy...
Na przykład filiżanka jako czajnik iks de.
Najlepsze tłumaczenie, ja nie rozumiem, o co ci chodzi. Też jakiś debil je pisał. Ale Need for Drink to jest dobra gra. Ale tylko na, tylko na streamie, bo mi się nie chce nagrywać, bo jest tak chujowa.
Osiągnięcia, osiągnięcia tu są? Lol.
Ej lol, kolejna skrzyneczka.
Tutaj są osiągnięcia. Dobra. Stwórz i nazwijmy go Shax. Bo to musi być z kanału nagrywanie.
No tak.
Nazwałem...
E, dobra. Włączamy nagrywanie.
Nazwałem, <laughs> nazwałem się pornhub kropka com, jest bardzo związane z
Nazwałem
Trzy,
moim kanałem.
makaron z ketchupem.
dwa, jeden, start. Rozpoczęło się nagrywanie.
No elo.
Gitara siema w mojej kuchni.
Siema, siema, tutaj Shax i gramy w Terrarię.
Strony makaron z ketchupem.
<laughs>
Jest ze mną dzisiaj
Ja to ja, Tomek, mam piętnaście lat. Lubię grać w Terrarię i w Minecraft.
To ja makaron z ketchupem iks de.
i
Ej, słuchajcie, założyłem taką stronę, możecie wchodzić pornhub kropka com.
Tej linka w, w opisie.
że jak mi zbanują tego
Zbanują ci film za...
filmik,
Mi te...
potem będzie za to odpowiadał.
Przecież mi też zbanują nawet. Już nagrywam iks de. A miałem sprawdzić... Dobra, jebać. Będzie jakiś półgodzinny ten film, znowu będę go renderował całą noc.
To dołącz do czerwonej.
Zaraz.
O kurwa.
Biję się ze slime'em.
Dobra.
Biję się ze żółtym slime'em i zaraz zdechnę!
E, no to jest ekspert, się informuje. Ja się staram ogarnąć, gdzie jest ten.
Właśnie to jest...
E, mianowicie.
O, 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 a!
Ja bym bardzo chciał do Dungeona dojść, wiecie?
<laughs> Pornhub umarł.
<laughs> Ej, u mnie z pornhub kropka com przestaje w końcu machać tymi łapami. Lol.
To jest.
Ej, Makaron, co ty tam robisz daleko?
Ja jestem w drzewie takim.
Ja nie wiem, jak ja się odra-, jak się odradzam, to jakoś tak mega wolno mi postać chodzi. Potem tak przyspiesza i już jest normalnie.
Bo ja idę tego.
Na jest iks de.
E,
Co?
Eee, fioletowy slime, uważaj.
Nie widzę. Ale, ale ja zapierdalam.
Ze, e, tego, byłeś tam? Po lód?
Byłem tam. Ale tam chyba jest cave w ogóle niżej, ja to <laughs> ojebałem. Ale nie wiem.
Znaczy, wiesz co?
O! Next, ne, nek gra w C S G O.
U. Nie ma to jak bić slime, ze, ze slime'em zginąć.
Ta, tara. Mogę sobie jeszcze jakiś śmieszny normalnie zrobić z tym gównem grać.
No właśnie, jest tak beznadziejny, ale ja już z- jeszcze zbieram już cokolwiek innego, ale nie koper, kurna.
Oper.
O, dobrze nie ma kopru, bo jest cyna teraz aktualnie.
No się jakoś duży.
Tak?
Tak.
N- Co?
No, bo się itemy zmieniają, jak jest cyna jest lepsza niż koper.
A no to...
Chyba zginę.
Wiadome.
Dobra, idę do tego cave'a.
To niezły ekspert, Oskar. Żółte slime od razu. Ta gra jest trudna, ja się boję. Jestem Tomek, mam piętnaście lat.
<laughs> Pamiętam, jak byłem mały, jak były jakieś takie trudne momenty w grach, to ja się bałem w nie grać.
Ja jak byłem mały, taki bardzo mały, pamiętam, grałem w jakiegoś mega starego Minecrafta na takim mega starym laptopie i ja się bałem do cave'ów wchodzić. Wolałem sobie...
Tak co odchodzi.
Muszę tego reloga zrobić, bo utknąłem w pewnym miejscu.
I wiesz, bałem się wchodzić do tych cave'ów, więc kopałem sam kopal kopalnię, co nie, ale robiłem taki mega długi tunel, a że słaby komputer to był jakiś render dwa dosłownie, więc potem się bałem wracać trochę tym korytarzem, bo była tam mgła.
<laughs>
A jak wyskakiwały potworki, to kurwa się wsrałem tak, że weź.
To dobry. Dobry mały Paweł.
Ej, chciałbym ogarnąć, gdzie jest pustynia.
Z... Mały problem.
W sumie.
No, bo jest za łatwo tutaj na tym zwykłym, też tak uważam.
No. Ja, ja, bym, ja bym sobie jeszcze poumierał, ziomeczku.
Nie, ale
Nawet nie o to chodzi, wiesz, wiesz? Dobra.
wiem, pewnie tam coś jest, ale...
E, chcę kaktusy wydobyć po prostu.
A tam jest zbroja z kaktusa X D.
No. Zbroja i, i broń. Miecz z kaktusa.
Tak? A jest miecz z kaktusa faktycznie. On jest dobry?
On jest w miarę dobry na start.
O jest, zaraz znajdę taki przedmiot.
O, ile tu jest rudy.
Nie mam pochodni, Paweł.
Trzy pochodnie. No i bumerang, mówiłem!
O, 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 coś mnie bije.
Weź wszystko, jak to nie na...
Bat, bat, nie, slime.
Przepraszam, a czy te...
Paweł.
Przecież to, jak są opisy broni niektórych w tej, w tej
Zabij go.
On się tam zbugował.
grze, to przecież oni to na pewno źle przetłumaczyli. O co tu chodzi?
Taka gra. Nie ma to jak w Terrarii non-stop relogować.
Pana pułapka, umieram.
Padłem na pułapkę i dostałem pięć H P, to była ta trująca.
No.
Mm.
A ja mam cztery H P, pomyśl.
Nie znajduję antidotum, to dobry makaron z ketchupem.
O nie, pułapka! Prawie...
<laughs> No widzisz?
Jak mi tak nad głową przeleciało.
Przynajmniej mam boomer.
E, to, to jest dużo gorsza pułapka, cię informuję, Paweł. To jest jedna z najgorszych pułapek.
Ale no to nie, bo to ja na tą taką, co strzela strzałami trafiłem.
Co to jest za ma... A.
Najgo- ja wiem, ta najgorsza to jest ta...
Kamień spadający.
Ten kamień spadający, bo to ile nie masz H P, to cię zawsze zabije.
No. Ja kojarzę, Rudy Ołowiu chyba dodali w tej wersji. Albo...
Tak, mam najlepszy ten drewniany bumerang, tak? To się ceni. Idę na różowego slajma, ale...
Mam wbić na moje inne konto?
<laughs> Ja też mogę. A nie, tutaj nie mogę. Kurwa, chociaż... Nie no mogłem, przecież wybiłem już raz. Kurwa. Ten slime ma tyle H P.
O, jump.
No i...
O, skrzynkę znalazłem ukrytą.
Czemu, czemu z różowego slime'a wyleciał taki rudy złoto?
O, ile złota dostałem. O nie, monetka mi spadła.
Dostałem ru-, rudę złota z fioletowego slime'a.
Jakie?
O nie, wpadłem na meduzę.
Rudę złota. Kurwa, no one biją mnie. Mam nic H P. Jak się jadło? Ale lewym się jadło te grzyby jebane.
Nie masz potek?
O, znalazłem włócznię, koledzy.
Mam zemiste potki.
Ej, bo ja wlazłem już gdzieś do jakiegoś takiego zadu...
Słabą włócznię, ale jest.
Nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle.
Teraz weź do czerwonej.
Nie! Prawie zginąłem.
Najgorzej, że nie mam pochodni cały czas.
Nic nie widzę.
Macie oboje niebieskie włosy.
O! Wiecie, co znalazłem?
No.
Serduszko.
Kurwa.
To fajnie.
Jak się używa ekwipunku? A, escape, Boże, ale upośledzona gra. Jak się je? O, zjadłem.
Jak się je, jak makaron z ketchupem.
Normalnie otwierasz usta i tyle.
No i.
Wsadzasz sobie siusiaka do ust, a nie, sorry.
Jak ty tak lubisz, to...
Porn...
Tego co nie ta gra.
Pornhub kropka com poleca. Mamy takie filmy.
Ej, Domel, sprawdzić z tego, czy ołów jest dobrym, czy nie?
Jak to?
Bo wiesz, nie wiem, czy ruda ołowiu jest opłacalna do zbierania.
Ogarnę, kur...
O nie!
Ratunku, bat!
Teraz to...
O nie!
<laughs> Nietoperz jaskiniowy.
Ej, bo ja straciłem cały hajs, a ja miałem tak dużo.
O nie!
No.
O nie, goni mnie jakiś...
No to się cały traci? Nie tracisz tam ileś tam...
Tak, tu się traci cały na tym poziomie.
Mrówkojad mnie goni! Nie traci się całego.
Nie, ja zmarłem i mam. Nie tracisz całego. Ja mam dziewięć srebrnych.
Nie?
No zobacz, escape. Po prawej stronie, tam gdzie masz
Prawie cały.
Przeżyłem.
No ja miałem, miałem piętnaście złotych monet, a wiesz...
Dobra, ja już wiem, gdzie jest ten. E...
Cześć, Paweł.
No, a zostało mi, kurczę, wiesz, cztery tego.
Ej, to idziemy... Ej, poczekaj na mnie, bo ja nie mam pochodni, co nie?
I zaraz, zaraz będzie ciemno.
Ale tu są pochodnie, to chill. Ja tam...
Okej, ale wiesz, ja mam lepszą broń. Pewnie.
Ale ja muszę być pierwszy po moje monety. <laughs> X D.
No ja mam trzydzieści sześć monet.
Jakich?
Srebrnych.
Ja mam złotych piętnaście. Leżą na dnie tej jaskini.
Boże, w końcu są, jak jest po polsku, w końcu można czytać te potki, co one robią, tak to trzeba było zapamiętywać.
To ja nie pamiętam, gdzie ja zginąłem.
E... Ej, Paweł.
W mapie przecież masz X-a.
A, tutaj, dobra, czekaj. Patrz, znowu pułapka.
Paweł, bo ja nie...
Czym tak przeływanie wodne?
Olać! Ja chcę moje itemki.
Gdzieś tam tylko monety wypadły.
Chcę moje monety. Odzyskałem wszystko.
Czerwony slime. Dobry czerwony.
Dzięki, Paweł.
Ale mówiłeś, że masz lepszą broń.
Mam lepszą, ale razem mamy większe szanse. Ja tam zostałem, to tam ciemno było. Chuj.
No właśnie.
A tam wszędzie są pochodnie przecież.
Nie, w jednym miejscu nie ma, jakbyś chciał wiedzieć.
Teraz umrę.
Czemu sobie nie zrobisz?
Bo kurczę, za mało bym miał pochodni?
Ja mam, ich mam trzynaście jakoś.
Dalej niebieski. Jak Michał mówił na te, na slime? On jakoś tak dziwnie na nie mówił.
Galaretki.
Gluty, galaretki.
Laret, no tak.
Galaretka na to mówił. X D.
No.
Już, już zombie się respią.
Właśnie zabiłem jednego.
Właśnie, bo to noc już będzie.
A ja już tego biję się z drugim.
Bieg tym bumerangiem po cztery.
No wejdź na tą linę, nie widzę, gdzie jest moja postać. O.
Kur... Jebnął mi za pięćdziesiąt trzy.
To slajmy biją za dwadzieścia parę.
Może zbudujemy domek, co, ziomeczki?
No też tak mi... W ogóle te zombie mają bronię.
No.
Oko tu leci. czterdzieści H P. Dwa, o... Dwa oka. Są jakieś w ogóle...
To się zabijam, bo one biją czterdzieści chyba H P na, jak nie masz zbroi.
Ty, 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 tylko ja mam cofki?
Nie!
Nie, ja nie mam cofku.
Ja mam cofki co jakiś czas.
<laughs> Dobra.
Czemu Pornhub znowu umarł? Jak nasza klasa X D.
Wpadłem do wody, nie zdążyłem wyjść, bo mnie piranie zaczęły zjadać. I dobra, to zbudujmy domek.
Ja kopię podziemia.
Jak ja umarłem, to Paweł, jesteś pierwszy, buduj. Ja tak, ja nie, nie lubię budować w Terrarii, jakoś mi się tak strasznie niewygodnie buduje w tej grze.
O nie, oko!
Co to za typ?
A!
A tu jest jaskinia.
Nie.
Paweł.
A! Oskar! Puść mnie! Mamo!
Tutaj mieszkamy, w tej dziurze. To będzie, to będzie nasz domek.
Ale wiesz, trzeba...
O nie, zombie tu idzie!
Zombie idzie.
Zalep to! Szybko! <laughs> Jesteśmy bezpieczni.
Ale to. Szybko. To jakiś świecący slime pode mną.
To ty, ja prawo, ty lewo.
Prawo czy lewo, jakiś taki jak w C S-ie.
No człowieku.
Czemu nie mam czym ich zabić? Mam jebany bumerang, który jeden.
Może pochodnia.
Olać. Ja, ja może mam glow stick. Oj, czekaj, ja mam sticky te.
Ale nie zużywaj glowsticków, one się opłacają.
Nie! O!
Ale to przecież one, potem można je zebrać.
A.
Kurwa! Slimy, idźcie sobie. Napierdolę, czekam na jakąś pułapkę, w którą zaraz po nie wpadnę i umrę w pizdu. Z dziesięć tysięcy slime'ów w tej jaskini, które biją po dwadzieścia cztery, ja mam pięćdziesiąt H P. Głupia gra. Pierdalać, nie wchodź tu.
Paweł, to śmiesznie wygląda.
No, dobra.
Ej, pomóż mi. Bijmy gnoja.
Ale ja biję jakieś jeden damage'a.
Dobra.
Gnoja.
Weź go. Kop, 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 Paweł.
A! A!
D.
A! Idź stąd! Bo temu biję jeden. <laughs> Oskar, ratu.
Pornhub umarł.
O.
Straciłem już wszystkie pieniążki, a miałem piętnaście.
Ja straciłem dwadzieścia dwa srebra na samym początku.
I dobra, bo czasowo chyba koniec tego odcinka, bo już
Jak to czasowo?
Ile?
długi jest. No bo ja będę robił jakieś piętnastominutowe.
Ile godzin? Żeby się lepiej oglądało widzom, tak?
No, bo ja szanuję swoich widzów, nie żartuję, jebać widzów.
Wcale nie dlatego, żeby się szybciej wrzucił.
To nie dlatego, bo te filmy, co ważą dużo, mi się długo obrabiają. A następnym razem sobie odpalę już stoper, żeby tak nie wiem. Kurwa, spierdalaj, cfelu, ratunku! Mamy oko w domku naszym, naszej dziurze.
W czym? Aha.
Oko nam wleciało do dziury.
Ale mi coś wleciało do oka.
X D. Dobra, koniec odcinka, elo.
Paska
O,
Żegnajcie się.
regeneracji.
bumerang znalazłem.